Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj mamy, kochani, fantastyczne karty, przepięknie wykonane. Jestem zachwycona, zauroczona nimi, uwielbiam. Po prostu ta produkcja jest naprawdę wyjątkowa. Mamy tutaj Sacred Rebels Oracle i te karty doczekały się wprawdzie polskiego wydania.
Wyjątkowa.
Niemniej jednak e, powiedziałabym, z mojej perspektywy oczywiście, uczcijmy to minutą ciszy. To polskie wydanie niestety w moim postrzeganiu e, bardzo mocno odstaje od tego e, angielskiego. Jeżeli będę mieć taką możliwość, żeby wypożyczyć od kogoś kopię właśnie tą polską, to zrobię dla Was to porównanie. Już prowadzę takie rozmowy, natomiast na pewno, na pewno nie zakupię polskiej wersji, bo dla mnie to jest ogromne rozczarowanie. Ale chciałabym Wam zaprezentować, dlatego jestem w komunikacji z moją bardzo dobrą koleżanką, która obiecała, że, że wypożyczy swoją kopię polską, po prostu, żeby zrobić to porównanie, żeby Wam pokazać różnicę. Dobrze, o czym mowa? Sacred Rebels Oracle. Guidance for Living a Unique and Authentic Life. Alana Fairchild i Autumn Skye są tutaj autorkami. Oczywiście znamy, prawda, obie panie, fantastyczne prace już wykonane przez nie także. Zobaczmy, co mamy tutaj na boczkach. Blue Angel jako wydawca, jedno z bardziej fantastycznych wydawnictw. Ale można kupić różne wydania tych kart. Tu ja mam akurat, jak widzę, z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc jest to ta edycja taka, e, ona jest odświeżona i chodzi o karty. Z tego co kojarzę, to te wcześniejsze miały rameczki wokół, które niestety właśnie mają karty wydania polskiego. Do, do tego te polskie wydanie ma bardzo małe karty, dosłownie jak z AliExpress. Także, no cóż, tutaj widzicie, karty są borderless, czyli bez rameczek. Tu już widzicie troszeczkę, zaraz sobie zobaczymy oczywiście karta po karcie. Kto ma potrzebę, możliwość, przybliżę troszkę, zatrzymaj sobie, przeczytaj. Tu mamy, zobaczcie, New Borderless Design, czyli właśnie te nowa wersja, nowy wzór bez rameczek. Mhm. czterdzieści pięć kart, e, książeczka sto osiemdziesiąt cztery strony. Dobrze, zobaczmy. Pudełko wysuwane, mhm, żółciutkie w środku. Mamy książeczkę. Ok, to na razie zobaczmy sobie Co w książeczce? Fajne, matowe, chociaż takie śliziutkie, więc nie jest to mat, który tak, wiecie, zatrzymuje, blokuje. Tutaj mamy tą naszą właśnie wspaniałą Alanę Fairchild, która dostarcza nam radości poprzez swoją artystyczną formę tutaj przedstawienia, prawda, obrazów i... Mhm. Tak, ja bardzo lubię jej pracę. Dajcie znać, czy znacie Alanę Fairchild, czy lubicie jej pracę, czy macie jakieś swoje właśnie ulubione. Mhm. E, tak, dwa tysiące dwudziesty czwarty jest ten druk, natomiast e, pochodzi z edycji dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a pierwsza dwa tysiące czternasty, zobaczcie, czyli te karty już naprawdę są długo na rynku. Mhm. Dobrze, zobaczmy sobie najpierw, bardzo mnie tutaj ciekawi, słuchajcie, względem, zerkniemy, innych prac właśnie Alany Fairchild. Mhm. Tu widzę, że Autumn Sky to też jest oczywiście. Mhm. <clears throat> Zobaczcie, na pewno znacie niektóre z tych kart, prawda? Och, te też są Medicine Heart Oracle, też są e, bardzo mocne, dobre, ciekawe. Oczywiście Isis Oracle też, Kuan Yin Oracle oczywiście. Mhm. Zobaczcie, zobaczcie, ile jest różnych fantastycznych produkcji. To jest oczywiście z tego, co się orientuję, część. Można poszukać więcej, jeżeli przyciągnie cię ta forma, prawda? No dobrze, zobaczmy, co mamy we wstęp, znaczy co mamy <laughs> w spisie treści. Mamy wstęp i przekazy poszczególnych kart, później właśnie to, co widzieliśmy o autorce, artystce, no i co jest jeszcze dostępne, to to już mamy zaliczone, że tak powiem. Zobaczmy, jak to tutaj, o widzicie, tu już ten obraz jeden. Och, jak ja uwielbiam te obrazy, powiem wam, one są takie niezwykłe właśnie do medytacji, do, do pracy. Mm, niesamowite są. Tak, jak zawsze widzicie jakieś podpowiedzi, jakieś tam rozkładziki, jakieś, e, prawda, e, takie dla nas informacje ważne, jak pracować z kartami i tak dalej. I później mamy już, <clears throat> zobaczcie, e, karta w kolorowym tutaj druku, malutka, ale wystarczająca, żeby widzieć, co to za karta, prawda? E, numerologiczna tutaj wartość danej karty.
Później mamy nazwę, no i opis oczywiście, i jest on dosyć długi. <clears throat> Zobaczcie, bo mamy jeden, dwa i tutaj troszeczkę i potem jeszcze jest healing process, czyli ten proces uzdrowienia i tu jest podpowiedziane taka technika, prawda, którą sobie można przeprowadzić i mamy tutaj jeszcze jakieś, czy to afirmacja będzie, czy jakieś zaklęcie. Oczywiście każda, każda afirmacja jest zaklęciem jednocześnie, jednocześnie, bo każde słowo, które wypowiadamy, tak naprawdę nim jest. <clears throat> Mhm. Tak, ale to bardzo fajna technika tutaj widzę. I do każdej, zobaczcie, tutaj karty, ten healing process jest. Niektóre karty są krócej opisane. Mhm, i tu zobaczcie znowu podpowiedź. Och, te karty są naprawdę, słuchajcie, wyjątkowe. Niemniej jednak <laughs> w polskiej wersji cała ta magia odpadła w moim postrzeganiu. No poza tym, że książeczka jest przetłumaczona na język polski, co dla wielu osób pewnie jest istotne, prawda? No to to, jak zostały potraktowane karty <clears throat> w moim postrzeganiu, to jest coś okrutnego wręcz. Nie wiem, po co te karteczki są, chyba żeby się nie obcierała książeczka z kartami w pudełku. Takie, taka moda ostatnio w tych bardzo twarde, bardzo twardy, gruby papier, taki jedwabisty bym powiedziała, taki jedwabisty, taki troszkę welwetowy nawet, ale bardzo przyjemny. Fajnie się je tasuje. Tak, I treasure the light of life and am blessed through the, its radiance. Mhm, taka karta wstępna i tutaj mamy takie powitanie w tej e, społeczności, powitanie przez Alanę Fairchild, tutaj jest strona, prawda? Tak, ok. Te karty mam ułożone, ponieważ mam dwie te talie, dlatego zobaczymy sobie fajnie karta po karcie. Jak widzicie, tylko taki papierek jest zabezpieczający, więc też super, że jest mniej. Natomiast na zewnątrz faktycznie była folia. Chciałam je zobaczyć, bo chciałam zobaczyć, czy się różnią od tej mojej innej, wcześniejszej wersji, ale akurat kupiłam takie same. Natomiast cieszę się, bo gdybym kupiła z tymi ramkami, to na pewno nie byłabym zadowolona. Te, słuchajcie, które nie mają tych ramek, one są przepiękne, cudowne.
Tak, e, przybliżyłam nam, żebyśmy sobie zobaczyli więcej szczegółów.
Zmierzmy wielkość tych kart. To jest, słuchajcie, wielkość imponująca, dziewięć i pół centymetra na centymetrów czternaście. Więc tutaj synergia niestety, oj, Kciuki w dół całkowicie. Są osoby, którym odpowiadają takie małe karty, natomiast w moim postrzeganiu, ponieważ to są karty, słuchajcie, do rozwoju, one są do medytacji, do wizualizacji, do takiego, prawda, postawienia sobie gdzieś na biureczku, żeby intrygowały, inspirowały, motywowały. No więc gdzie ja taką kartę przez pół mam dostrzec, przez pół pokoju na przykład patrząc, prawda? A tu jak ja sobie postawię tak pięknie, och, jak to cieszy moje serce i przypomina cały dzień, prawda, o tym przekazie, no albo na przykład na czytaniach, czy, czy w ogóle jakkolwiek sobie nie będziesz z nimi pracować, one są naprawdę super energetyczne, prace plastyczne są zjawiskowe, prawdziwe, tu jest wszystko autentyczne, autentyczne, dlatego one tak pięknie wspierają, żeby odnaleźć tą autentyczność w sobie, żeby odnaleźć odwagę do tego, żeby być tą autentyczną wersją siebie. Zobaczcie, jak, jak, och, jak działają na mnie fajnie. No i tyły też są przepiękne. To jest jedna z kart, którą tu zobaczycie. Dobra, twarde, grube, na końcu sobie oczywiście ocenimy, nie mają żadnych złoceń i srebrzeń na boczkach. Dobra, i jeżeli chodzi o ich tu, jakbyście się zastanawiali, cudownie się tasują. Są takie matowe, ale nie są z tych matowych, które się tak bardzo blokują, więc całkiem nieźle się tasują. Dobrze, pierwsza, po burzy. Och, w ogóle jak ja kocham sowy i to połączenie tutaj i te prace plastyczne, to jest naprawdę, dla mnie to jest rewelacja. Idźmy dalej. Dajcie znać, czy macie te karty, czy lubicie. Czy może tu są osoby, które uwielbiają tą polską wersję. Jeżeli tak jest, oczywiście to jest twoje, o gustach się nie dyskutuje, nic się nie przejmuj, pisz śmiało, odważnie <laughs> w komentarzu. O wszystkim tu możemy rozmawiać. Możemy się zgadzać, że się z czymś nie zgadzamy, ale też można o tym porozmawiać, prawda? Natomiast tutaj, no zobaczcie, no po prostu, och. I wtedy taka malutka karta, no jak, jak? No, to jest wartość. Nawet gdyby te karty były większe i jeszcze byłyby bardziej wartościowe i w ogóle by mi to nie przeszkadzało, słuchajcie, nawet gdyby były takiej wielkości, wiecie, podwójnej. Och, cudnie. Bo one są właśnie do pracy z energią, do pracy wewnętrznej, do medytacji, do, do wizualizacji, do przeniesienia się, prawda, świadomością gdzieś.
Więc muszą być z tych większych. To znaczy, to jest oczywiście, pamiętajmy, moja opinia, tak? Mhm. Natomiast jeżeli zależałoby Ci na tym, żeby sobie je kupić i tą wersję angielską, no to tutaj ym, jednak proponuję troszeczkę się pospieszyć, ponieważ e, tak przynajmniej na razie w, u nas w Polsce jest tych mniej. Są, ta polska wersja jest wszędzie dostępna. Natomiast, co jest znowu szokujące, ta angielska wersja, udało mi się ją dużo taniej kupić niż ta polska jest wyceniona. No niestety, już tak było kiedyś z innymi kartami. O, tu jest ta karta właśnie, Legacy of Light, prawda? Troszkę inne tony, inaczej, ale to jest ten sam obraz. Bardzo polecam Wam, kochani, tą... O, oh my gosh, jaka ta sowa jest piękna. I jeszcze kwiat życia na niej. Be the hunter, not the hunted. Zobaczcie, i ósemka. Mm. Kto jeszcze kocha sowy? Znaczy już wiem, bo niektóre osoby tu mi już zgłaszały w, w komentarzach, ale jeżeli ktoś jeszcze tutaj jest z Was taki, kto kocha sowy, a nie napisał, to napisz śmiało, jeżeli masz ochotę. Tak, tu mamy What do you feel? Mhm. I ten kwiat życia w tle, zobaczcie. Taki bardziej subtelny już. Oczywiście mamy też tutaj inne symbole, ale to zostawię dla każdego do odkrycia indywidualnego. Podoba mi się to, że te prace są właśnie o różnym, o różnej, jak to nazwać, atmosferze, prawda? Niektóre są czarno, prawie białe, bo to na przykład są złote elementy. Niektóre mocno kolorowe, niektóre troszkę delikatnie przytłumione, pastelowe. Takie jakby z taką mgiełką, tak jak tutaj. Inne bardziej ostre, ale kochani, jak oni, jak one pracują. Och, och, naprawdę. To jest wartość sama w sobie. Każdy z tych obrazów i ta książeczka. To jest naprawdę fantastyczna kolaboracja tutaj, współpraca. Mhm. Going beyond normal. Zobaczcie. Ale tak naprawdę co to znaczy, że coś jest normalne? Nieraz jak tak się nad tym zastanowić, to jest takie względne pojęcie. Dla jednej grupy normalnością będzie to, co dla innej jest szaleństwem albo czymś fantastycznym, albo jeszcze dla innej jeszcze czymś innym. Zobaczcie, nie ma czegoś takiego jak coś normalnego.
Tak ogólnie, generalnie, prawda? I jak patrzę na to, to mam takie poczucie, że każdy z tych guzików innych, zobaczcie, to jest inna normalność, prawda? Innej grupy. Bo w zależności od postrzegania, od perspektywy, ta normalność się zmienia. Te zasady, które mówią, czy ten postrzeganie, prawda? W jakichś normach. Wszystko względne. Mhm. Big Bold Vision. Pięknie. Och. Piękne te karty są. What you want, wants you. Dokładnie, czyli to, czego ty pragniesz, pragnie ciebie. Tylko pytanie, czy twoje pragnienie wewnętrzne jest mocniejsze od twojego oporu wewnętrznego, oporu, który wyzwalają na przykład, czy wywołują programy różne z naszego życia wcześniej nabyte. Karma oczywiście, prawda? Lęk, strach, blokady, limitacje z wcześniejszych wcieleń też założone, ale bardzo dużo na lęku te, te blokady. I teraz, czy twoje pragnienie jest silniejsze od twojej blokady? Wtedy się zrealizuje, ale jeżeli blokada jest silniejsza, opór wewnętrzny jest silniejszy, lęk jest silniejszy, no to nie ma szans, żeby to przyszło, to będzie na ciebie czekać, ale czy przyjdzie? No właśnie. Te karty są cudowne, zobaczcie, jak one się dają czytać. One się fantastycznie dają czytać. Kto jeszcze jest w nich zakochany? Dajcie znać, kochani, bardzo proszę. Piszcie śmiało w komentarzach. Mhm. Tak. Beyond the mind, the heart beats. Zobaczcie. Tak. Super. She feels, she knows. Exactly. <laughs> Czyli jeśli ona czuje, to wie, prawda? Ale to wiem, to powinno wynikać z czuję, a nie sądzę, prawda? Bo to sądzę, to wynika z ego. Tak. Och, jak one mi dają, zobaczcie, do myślenia i jak poruszają, to jest niesamowite. Znowu jaka piękna sowa. Mhm. Uwielbiam. New Birth Guarded.
Mm, vigilantly. Och, muszę sprawdzić sobie, to słówko mi umknęło. New birth. I zobaczcie, tutaj takie jakby troszkę mm, szarawe, bo nie jest to do końca czarno-białe. I tu zobaczcie, zielony motylek przycupnął, a tu taka zielona roślinka się rozwija. Prawda? Jakie to piękne. Mhm. Tak. Bardzo jestem ciekawa, jak wy tutaj zareagujecie na nie. Piszcie śmiało oczywiście, kochani, wasze opinie. Mhm. Och, jakbym tak mogła te ochy i achy cały czas, ale czasem to może warto po prostu popatrzeć. Och, jak pięknie. Wow. O, coś tu się skleiło. Zaufaj procesowi. Wszyscy teraz to przechodzimy, prawda? W tym dziewiątym roku kolektywnym dwa tysiące dwudziestym piątym. Mhm. Tak. <clears throat> Conscious connections. Takie świadome połączenia. Mhm. Pięknie.
Niezwykle mi się podoba tutaj ta święta geometria, Sacred Geometry, tak, Geometry, która wszędzie nam się pokazuje. To dodaje takiej głębi i energii też im. Są aż takie wibrujące, mam poczucie. Mhm. Pandora's Gift. Tak. Dobrze. Ja jestem jak zawsze pod ogromnym wrażeniem. Przetasujmy sobie, bo nieraz mnie o to prosicie. Tu jak najbardziej mogę, słuchajcie, bo na pewno będę z nimi też pracować. Także tak, ładnie się tasują, ładnie się składają. Troszkę są takie jak tematowe, że gdzieś tam, prawda, słychać to takie zsuwanie się ich. Niemniej jednak mm, wygodne są pod tym względem. Oczywiście w ten sposób trzeba tasować, w drugą stronę się nie da z racji wielkości, ale to jest jak najbardziej, jakby nawet dwa razy większe, tak jak mówię, to wyciągnę nam jedną. Tak mnie kusi, żeby nam jedną tu wyciągnąć. Czekajcie, już muszę podnieść troszkę, ok. Poproszę tutaj, pokażcie nam coś, co jest super ważne dla wszystkich, którzy oglądają, a jest dla nas wszystkich to ważna, istotna wiadomość i zawsze na czasie. Mhm, co by tu... O, dobra, co mamy? Inspiration! Zobaczcie, czyli inspiracja. Och, no tak, że sobie pozwolić na to, żeby to, co na zewnątrz, to, co widzimy, żeby nas to inspirowało, żeby to pomagało nam w rozwoju tej kreatywności każdego dnia, czy kiedy potrzebujemy, prawda? Coś wykreować, zbudować, stworzyć. Żebyśmy sobie pozwolili na to, żeby działać, bo tu są pszczółki, prawda, pracowite. I że każdy nowy projekt, inspiracja zaczyna się od tego pierwszego światełka, które tam potem coraz bardziej się rozwija, prawda? I to nawet zobaczcie, bez książeczki, a jak przepięknie one czytają. Oczywiście w książeczce mamy więcej, ale to sobie może już. Jedenastka, zobaczcie, to ja jakby nie było, <laughs> mam ze ścieżki życia. Diving for light, czyli takie nurkowanie po światło, a światło to jest informacja, to jest wiadomość, prawda? Dobra, oceńmy sobie.
E, jakość a trwałość. Słuchajcie, one są nieśmiertelne w moim poczuciu. One są naprawdę świetnie zrobione. Nie ma tu czegoś takiego, że w którąś stronę są cięte. E, świetnie się trzymają, świetnie się sprawują. E, naprawdę jakość wykonania to nie jest nawet dziesięć, tak jak ja zawsze oceniam. Powiedziałabym sto jedenaście minimum. Naprawdę rewelacja. Nie wiem, co trzeba by było z tymi kartami robić, żeby je zniszczyć tak naprawdę. No chyba tak typowo dręczyć, prawda? Jeżeli chodzi o tą drugą notę, czyli prawda, to jak, jaką energię mają, jak tutaj pracują, prace plastyczne, no to kochani, no to słyszeliście moje echy i achy i ochy i łały i w ogóle to jest dla mnie, to jest dla mnie prawdziwy artyzm. Większość z nich mogłoby zasilić, prawda, jakieś, jakąś galerię sztuki, czy przepiękne muzeum sztuki i wesprzeć swoim pięknem, więc ocena, tego się nie da ocenić, słuchajcie, to jest, to jest, to jest prawdziwa sztuka w moim postrzeganiu, to jest prawdziwa sztuka. Natomiast czy ci odpowiada ta forma plastyczna, prawda, no to już ty musisz zastanowić się, przemyśleć i podjąć tą decyzję. Na pewno pracują fantastycznie i pomagają faktycznie odnaleźć tą e, autentyczną wersję samego siebie, także ja bardzo polecam. Dobra, oceniliśmy, potasowaliśmy, nawet sobie wyciągnęliśmy kartę. Także jedyne, co mi pozostaje, to znowu poprosić, napisz, jak Ty je odczuwasz, jak je odbierasz. Może je masz, może z nimi pracujesz, więc jak masz jakieś doświadczenie, też będzie fajnie, jak napiszesz. A dzisiaj mówię już do widzenia, kochani. Cudownie, że tu jesteś, cudownie, że, że się odzywasz, cudownie, że tworzymy tą fantastyczną społeczność i do usłyszenia, kochani, w kolejnych materiałach. Pa, pa.